Prawda, że o grzesznikach bezwstydnych, jawnych, publicznych można mówić swobodnie, byleby w duchu miłości i współubolewania, wystrzegając się pogardy i urągania, a tym bardziej karygodnej radości, bo to ostatnie jest znakiem złego i podłego serca. Ksiądz Zygmunt Skarżyński. Rzecz o obmowie, plotkach i potwarzy. W przykładach. Wstęp. Nikt mnie z pewnością ani o pychę lub samochwalstwo nie posądzi, bo treść to sama usprawiedliwia, gdy na czele tej drobnej pracy postawię życzenie, aby książeczka ta znaleźć mogła tylu czytelników, ilu mieszkańców tej ziemi polską mową włada. Któż to z nas, ludzi, językiem nie grzeszy? Świat cały można podzielić na dwa wielkie obozy, z których jeden stale kaleczy bliźnich słowami, a w drugim pokaleczeni z językowych ran się leczą. Śmierć i żywot w ręce języka, czytamy w Piśmie Świętym. Z serca biorą też początek te cztery rzeczy: dobro i zło, życie i śmierć. Pogańscy mędrcy równe z nami w tym względzie posiadali przekonanie. Pytano się Ezopa, co jest najlepszego na świecie. Język odpowiedział. Co jest najgorszego? Język. On jest pieszczotliwy i przebiegły zarazem i wszędzie się wślizgnie, niby igła drobna. Język głaszcze, gdy schlebia, gryzie, gdy obmawia, pali, rzucając szyderstwa, a szybko bierze jak zatruta strzała, która przeszywając serce, duszę zabija. Jakżeż słusznie powinniśmy powtarzać często te słowa naszego mistrza i przewodnika świętości, Franciszka Salezego. Ach, dlaczegoż nie mam choćby jednego węgla ze świętego ołtarza, abym mógł dotykać nim warg ludzi? Odjąłbym nieprawość z ich ust i oczyścił ich duszę z grzechu na wzór Serafina, który uświęcił wargi Izajasza. Kto zdołałby uwolnić świat od obmowy, zmniejszyłby o połowę grzechy i nieprawości ludzkie.
Ja tylko pragnę, czytelniku drogi, za łaską Boga, za pomocą tej książeczki, możliwie głośno i szeroko powtarzać oraz przypominać moim współrodakom to wielkie zlecenie świętego Jakuba, jakie on w imieniu Boga nam daje. Bracia moi, nie obmawiajcie jeden drugiego. Rozdział pierwszy. Natura obmowy. Co to jest obmowa? Obmawiać znaczy w ogólności źle mówić o kimś, opowiadać niekorzystne rzeczy o bliźnim lub wygłaszać zdania szkodzące dobrej sławie i czci danej osoby. Można mówić źle o bliźnim w złej i dobrej intencji. Mówi się źle o bliźnim w dobrej intencji w różnych okolicznościach. Na przykład donosząc o złych postępkach kogoś osobie, która ma możność i władzę zaradzenia złemu, albo której obowiązkiem jest upomnieć winnego, czy to ze względu na dobro publiczne, czy też ze względu na dobro osobiste człowieka źle czyniącego. Wówczas, powiada święty Franciszek Salezy, należy nadzwyczajnie uważać, aby nie przekroczyć w niczym sprawiedliwości i na jotę nie powiększyć doniosłości wypadku lub winy. Jeśli są tylko słabe pozory, pisze ten święty, nic nadto nie powiem. Jeśli okaże się tylko zwyczajna nieroztropność, więcej nadto nie rzeknę. Jeśli nie ma ani nieroztropności, ani istotnego pozoru zła, jeno niedobry człowiek mógłby znaleźć okazję do obmowy, to albo zamilczę, albo we właściwym duchu stan rzeczy opiszę. Język, gdy wydaje sąd o bliźnim, jest w moich ustach tym samym, co lancet w ręku chirurga, który robi ostrożnie cięcia między nerwami i błonami. Moje cięcie powinno być tak sprawiedliwe, iżbym nie powiedział ani za dużo, ani za mało, tylko to, co rzeczywistość wymaga. Wreszcie należy pilnie pamiętać, potępiając występek, o możliwym oszczędzaniu osoby, która się go dopuściła. Prawda, dodaje nasz słodki święty, że o grzesznikach bezwstydnych, jawnych, publicznych można mówić swobodnie, byleby w duchu miłości i współubolewania, wystrzegając się pogardy i urągania, a tym bardziej karygodnej radości, bo to ostatnie jest znakiem złego i podłego serca. Wyjątek czynię tylko dla zdeklarowanych nieprzyjaciół Boga i Kościoła, przed których złym wpływem należy głośno ostrzegać ludzi.
W zakres miłości chrześcijańskiej wchodzi również wypędzanie wilka z owczarni, śledzenie i baczenie za jego krokami w celu zabezpieczenia owiec przed jego morderczymi zębami. Mówi się ze złą intencją o bliźnim wówczas, gdy z pobudek nienawiści, zazdrości lub chęci szkodzenia opowiadamy o nim niekorzystne rzeczy. W tym wypadku wina bywa mniejszą lub większą, stosownie do wysokości krzywdy, jaką chcemy wyrządzić bliźniemu. Istota brzydkiej wady obmowy polega na pewnego rodzaju przyjemności, którą odczuwamy słuchając albo opowiadając o złych uczynkach, przywarach lub niedobrych zamiarach innych osób. Bez szukania w tym względzie różnych postronnych racji lub osobistych korzyści. Sposobów, albo dokładniej się wyrażając, rodzajów obmowy jest kilka, które podchodzą pod ogólne miano obmowy. I tak, popełniamy grzech obmowy, kiedy ujawniamy złe strony lub uczynki bliźniego, gdy je powiększamy lub przekręcamy ich naturę, albo przypisujemy ludzkim czynnościom złą intencję, lub zaprzeczamy ich dobrej w danym wypadku chęci lub woli, zmniejszając siłę lub stopień oddawanych bliźniemu pochwał lub zasługi, poddawając je w wątpliwość, milcząc wówczas, kiedy mówić należy, słabo bardzo chwaląc lub zachowując znacząco złośliwe milczenie. Wreszcie obmowę popełnić można nie tylko mową, ale również w listach, pismach, książkach lub w różnego rodzaju tak obecnie rozpowszechnionych artykułach gazeciarskich. Grzechy popełnione mową, pisze święty Tomasz z Akwinu, rozróżniają się stosownie do celu, jaki pragniemy przez nie osiągnąć. Obelgami napadam na cześć i honor. Obmową i potwarzą chcę szkodzić na sławie. Fałszywym doniesieniem mogę zgubić przeciwnika lub rozdzielić przyjaciół. Ośmieszając, mam na celu zawstydzenie bliźniego. Otóż zasługujemy sobie na imię obmówcy szarpiącego sławę bliźniego, nie dlatego, że wprost kłamiemy lub istotnej prawdy nie mówimy, tylko że szkodzimy wprost albo ubocznie dobrej sławie i czci ludzi. Szkodzimy wprost, przypisując fałszywie ludziom złe czyny, chęci lub intencje, przesadzając winy, ujawniając rzeczy ukryte i nieznane. Ubocznie zaś zaprzeczając to, co jest w nich dobrego, lub pomijając rzeczywistą zasługę albo dobrą stronę charakteru bliźniego.
Zaklinam cię, droga Filoteo, pisze z całą słodyczą święty Franciszek Salezy. Zaklinam cię raz jeszcze, abyś nigdy nie obmawiała bliźnich, ani wprost, ani ubocznie. Bacz, abyś nie przypisywała bliźnim fałszywych intencji, zbrodni lub grzechów. Nie ujawniała tych, które są w tajemnicy, ujawnionych nie powiększała, źle nie tłumaczyła dobrych chęci, nie umniejszała dobrych stron lub czynów bliźniego złośliwie milczeniem nie pokrywała lub słowami wartości im nie odejmowała. Wszystkie bowiem te rodzaje obmowy ciężko obrażają Boga, zwłaszcza fałszywe oskarżenie lub zaprzeczanie prawdy na niekorzyść bliźniego. Albowiem podwójnym jest grzechem kłamać i jednocześnie szkodzić bliźniemu. Święty Augustyn był wielkim nieprzyjacielem i plotek, i obmowy skierowanych przeciwko nieobecnym. Nie pozwalał nigdy w swojej obecności, a zwłaszcza przy stole, na obmawianie bliźnich. W tym celu w czasie spożywania dziennego posiłku zalecał czytanie, a na ścianach swojej sali jadalnej polecił wypisać następujący dwuwiersz. Kto nieobecnym ujmować pragnie sławy, niech wie, że stół ten nie da mu strawy. Gdy ktokolwiek z jego gości na chwilę zapomniał o tej zasadzie, święty biskup, który był tak łagodnym i umiarkowanym, wskazywał natychmiast palcem napis, mówiąc: zmaszmy te wiersze albo przestańcie obmawiać, inaczej wstanę od stołu. O potwarzy. Potwarz popełnia ten, kto przypisuje bliźniemu wady, których nie ma, albo winy, których nie popełnił. Zbrodnia ta zawiera złość i ohydę, na którą wzdryga się każda uczciwa dusza. Język potwarczy, mówi Duch Święty, jest jako miecz ostry, który śmiertelne czyni rany, a usta jego wydzielają straszniejszą truciznę od jadu jaszczurki. Potwarz to grzech szatana. Książki święte nazywają szatana oskarżycielem i potwarcą swoich braci. Ze wszystkich prześladowań, jakie dla próby i doświadczenia sprawiedliwi na tej ziemi znosić muszą, najboleśniejszą jest bez wątpienia potwarz. W innych doświadczeniach tej ziemi znaleźć można pociechę i ulgę, które osładzają gorycz cierpienia, ale potwarz sięga aż do źródła wszelkich ludzkich pociech.
Nikt sobie nie może wyobrazić, jakiego stopnia moralnej siły i prawdziwego heroizmu potrzeba, aby nie upaść pod ciężarem gniotącej człowieka potwarzy. Ból, jaki ona najczęściej zadaje sercu, jest tak wielkim i żywym, że często widziano ludzi, którzy usiłowali się zabić, aby tylko nie dźwigać hańby ciążącej na swym imieniu. Hiob utracił jednocześnie majątek i dzieci. Choroba pokryła ciało jego ranami. Znosił cierpliwie gorzkie wymówki żony, a nigdy w tych bolesnych doświadczeniach życia nie wydał jęku, nie wyrzekł słowa najlżejszej skargi. Ale gdy przyjaciele jęli cierpienia jego poczytywać jako karę za występne życie, nadając im charakter zemsty sprawiedliwości nieba za popełnione grzechy, wówczas cierpliwość Hioba wyczerpała się i począł jęczeć i płakać. Dlatego święty Paweł nie ma dostatecznych słów dla wychwalania odwagi i siły sprawiedliwych ludzi, którzy znoszą cierpliwie nie tylko biedę, męki, ale jeszcze obelgi i potwarze. Pewien arcybiskup Paryża był w ciągu kilku lat przedmiotem najcięższych potwarzy i szkalowań. Nieznana osoba napisała do arcybiskupa pewnego dnia list, w którym z tego powodu wyraża swój głęboki żal i ubolewanie. Otrzymała następującą odpowiedź. Jakkolwiek nie mam przyjemności znać pani, jednak pośpieszam z odpowiedzią na jej list, pisany do mnie wczoraj, dnia 22 sierpnia 1830 roku, który nic więcej mi nie mówi o pani, jak tylko, że masz szczęście być dobrą chrześcijanką i że z tego powodu uczułaś głęboko wszelkiego rodzaju potwarze, jakimi mszczą się na mojej osobie. Mam to przekonanie, że ci, którzy tak nieuczciwie napadają na mnie, sami ani jednemu słowu nie dają wiary z tych szkalowań, jakimi ulice stolicy są w tej chwili przepełnione. Moi ukochani diecezjanie odepchną je ze wzgardą i ubolewaniem. Co do mnie, przebaczam z głębi serca wszystkim nieprzyjaciołom moim, którym nie dałem najmniejszego powodu ani przyczyny. Zresztą sługa nie może być większym nad swego pana. Jeżeli Zbawca nasz był tak okropnie ludzkimi językami prześladowany, dlaczegożbym ja nie miał udziału w jego cierpieniach? Nazywano go grzesznikiem, współbiesiadnikiem grzeszników, burzycielem porządku społecznego, opętanym od diabła, bluźniercą. Poczytywano go za nierozumnego, brano go za zbrodniarza, traktowano go jak złoczyńcę.
Wobec tego, cóż ja się mam skarżyć? On milczał w obliczu swoich oskarżycieli, których zawstydzić mógł w jednej chwili. I ja też nie będę się uniewinniał. Świadkiem mojej niewinności niechaj będzie Bóg. Zaklinam cię więc, dobra chrześcijanko, abyś nie upadała na duchu wobec cierpień przygniatających mnie, ale przeciwnie, cieszyła się ze mną zgodnie ze słowami Zbawiciela. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć będą i prześladować was. I mówiąc wszystko złe przeciwko wam, kłamiąc dla mnie. Radujcie się i weselcie, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebiesiech. Koniec części pierwszej.